Elo gwiazdo, matematyka jest wszędzie, nie wierzysz? Rozejrzyj się. Wszystkie tematy są w zasięgu ręki. Wszystko, no prawie wszystko, co widzisz, ma kształt, da się policzyć, zmierzyć, porównać. Wszystko, co mówisz albo słyszysz, ma rytm i wymiar logiczny. Przynajmniej powinno. Matematyka jest w kuchni, na talerzu, w koszyku, w portfelu. Bez matematyki nie upieczesz nawet ciasta. Kalendarz, rozkład dnia, czas i przestrzeń, ruch planet to też matematyka. Natura jest najlepszym dowodem na to, że matematyka istnieje, no i oczywiście logika. Od zawsze. Podróż, nawet najkrótsza, wybór trasy, ruch pojazdów, godzina przybycia do celu, spalanie benzyny, to też jest matematyka. Mecz piłkarski, gra w karty, kości, go-go, czy może nawet w Chińczyka, układanie kostek domino, a nawet rzut monetą ma w sobie matematyczne wymiary. Kąt padania i kąt odbicia piłki, tor lotu piłki, czy skoczka na nartach, szybkość, wysokość, wyniki, rekordy, rankingi. Nie ma sportu bez matematyki. Nie da się tego zmierzyć, opisać. Popularne aplikacje na smartfony zajmują się również liczeniem kroków, kilometrów czy kalorii. Muzyka to też matematyka. Matematyka jest niezbędna przy urządzaniu domu, ogrodu, projektowaniu, konstruowaniu, budowie czegokolwiek. No matematyka ma też nieoczywiste oblicza, uruchamiające wyobraźnię, symetria, cienie na ścianie, proporcje, statystyka, prawdopodobieństwo, abstrakcyjne pojęcia matematyczne, nieskończoność, zero, liczby ujemne, ciągi, procenty. Znamy i używamy i rozumiemy intuicyjnie, nawet jeśli o tym nie myślimy. Matematyka jest też obecna w potocznym języku. Powiązań i pokrewnych znaczeń jest zaskakująco wiele. Nawet Pan Tadeusz Adama Mickiewicza da się opisać matematycznie, nie wspominając o matematyce w innych dziedzinach sztuki. A cokolwiek pomyślimy, to też będzie matematyka, bo język, logiczne myślenie, filozofia czerpią swój sens z matematyki. Czy to jest jakaś potężniejsza nauka? Od matematyki nie warto uciekać, bo matematyka nie tylko jest w życiu niezbędna, ale i może być przyjemna, a jej poznawanie w praktyce bardzo fascynujące. Chodzi o baczną obserwację świata, o intuicyjną, ciekawą przygodę z cyframi, liczbami, prawami, relacjami, o myślenie matematyczne. Dlatego ja zaczynam serię, aby pokazać Tobie, gdzie mieści się matematyka i gdzie ją znajdziesz. Elo!